Cześć siemanko widzowie, witam was w pierwszym challenge'u na moim kanale, gdzie ubiłem, słuchajcie, pięćdziesiąt bossów pod rząd. Moja psychika ledwo co wytrzymywała, ale dałem radę. Wy za ten odcineczek, za moją motywację do tego wszystkiego, słuchajcie, zostawcie łapeczkę, suba, komentarz, a ja was dłużej nie przedłużając, zapraszam do oglądania.
Can you put it on the line when the stakes high? Will you let up on the grind when the stakes high? Do you still
Tego widzowie się nie spodziewałem, słuchajcie, chciałem sobie pofarmić V dwa dla psycho, może dielektryków i tak dalej, i tak dalej, a tutaj słuchajcie, piękny dropek, mamy Hartraum, nie wiem jak to się dobrze czyta, ale no jestem z tego zadowolony, tylko pytanie, ile to jest warte i ile to ma gwiazdek. Gwiazdek ma dwie brązowe, ale za to jest biorb z E E D w środku, także opłacało się, słuchajcie, tutaj iść. Bardzo fajny dropek, jestem z niego mega zadowolony. Pytanie, ile to chodzi? Nie mam bladego pojęcia, ile to może kosztować, widzowie. Zaraz sobie zobaczymy. Hartraum, uwaga, czy w ogóle coś takiego jest? Jest i kosztuje to cztery miliony, słuchajcie. cztery miliony B jeden, B dwa to cztery i siedem. No dobra, cztery milionki plus biorb z E E D, który sobie oczywiście zostawię, bo będę robił sobie Magniorba. Z E E D kosztuje dziewięć i pół miliona. A czy to jest z E E D? Tak, to jest Z E E D. Kurde, jaki dropik fajny. Zajebiście, lecimy dalej. A teraz uwaga widzowie, szybciutkie podsumowanie. dziesięć razy V dwa na Poznaniu i mamy swoje dropiki. Jest to biorb z E E D, który aktualnie kosztował w tamtym momencie dziewięć i pół miliona. Jest też Hartraum, który kosztował cztery miliony, najtańszy bodajże. Ze śmieci, czyli z itemków wyszło dwadzieścia dziewięć ka, trzy tropy, trwogi czterysta dziewięćdziesiąt pięć ka, siedem dielektryków pięćset sześćdziesiąt siedem ka. To daje nam łączną sumę, widzowie, pieniężną czternaście milionów pięćset dziewięćdziesiąt jeden tysięcy z pierwszych ubitych dziesięciu bossów z V dwa na Poznaniu. Także lecimy dalej.
I'm gifted. I'm different. I'm gifted. I'm different. Pre-roll my dope, I'm lifted. I'm floating. I'm glitching. I'm gifted. I'm lawless. I'm itching. You don't want no smoke, you jawsing. He flouging. Last week I was fucked up, now the buck's tucked, had to brush off. She wanna brush up, nigga, what's up? I'm in the flesh again, let the blessing blitz. Diamond crest the soul, I don't fit the mold. Put it on my mama if you in the way, I'm finna ramrod if you don't let me in. Goofy claiming that he fresh and fit, but he sweat the pussy that he never get. I'm from that cloth, I'm always fit the frame the way I cut the tie, she need a medikit. Swear to God, these niggas amateur. They waiting on me for the fall off. You be holding your breath till your face tint the same color code they match the amethyst. Shorty won't jump my bones and dead. Cause I look like a million bucks and the flow hit like a million bricks.
Yeah. I'm ganged up, I'm moving celibate. Like I might never give a fuck again. These niggas never seen a hundred bands. Finna double back and hit that lick again. I'm gifted, I'm different. Pre-roll my dope, I'm lifted. I'm floating, I'm glitching. I'm gifted, I'm lawless, I'm itching. You don't want no smoke, you jawsing. He flouging. And they say he do a little this, he do a little that. He jump out the house, he flipping in racks. I spin around block, I'm dizzy off map. I'm all in your bitch, quit calling us.
Lecimy, widzowie, z kolejnym podsumowaniem, teraz sześć razy losy na przygodzie. No i słuchajcie, tutaj niestety niefart był po naszej stronie, bo tylko golda z instancji mamy sto siedemnaście tysięcy. No i niestety tylko trzy tropy trwogi, czterysta dziewięćdziesiąt dwa ka, co daje nam razem sześćset dziewięć tysięcy, więc uznaję to za bardzo słaby wynik, jednakże to były tylko loski sześć iks.
May the truth be told, I was down bad, now I got it on go. Finna count my dough till my thumb got slit. Put my neck on glitz, put my name on the list. Finna shine on the bench, I'm from the bay, been player one, way too clean. I was born this way, this my D N A. I was E B T, now the bread on the way. What's the E T A? I done took my payment, it sound too clean. I'm a trailer. Never thought I can't, got a dollar on me. What is life but a dream? I've been living my life. Turn me up, I ain't even hit ten, bro. This shit lightweight, let 'em feel my bass. Finna test your jaw like my last name Davis. Heard your slap, but it sound outdated. Wouldn't rate it. I got a ten in the backseat, peeling off clothes. I'm five from the crib, and she putting on a show. Tell 'em eat my dust when the green light show. I'ma peel off if you don't want this smoke. Lil, you don't want this smoke. I'ma spark that. I've been feeling on edge. I'ma burn that down to the ashes cold.
I'm on fire, more fire, more fire, more fire.
I'ma spark that shit. I've been feeling on edge. I'ma burn that down to the ash get cold.
I'm on fire, more fire, more fire, more fire.
I'ma spark this shit, don't fear no death. I'ma burn that down to the ashes cold.
I'm on fire, more fire, more fire, more fire, more fire. I'm fire, I'm on fire, I'm fire, I'm on fire, more fire, I'm on fire, I'm on fire, more fire, more fire, more fire.
Szybkie podsumowanie jednej S-Aquy i gold z instancji wyszedł pięćdziesiąt trzy ka i jeden trop trwogi sto sześćdziesiąt osiem ka, czyli razem nam daje dwieście dwadzieścia jeden tysięcy. Lecimy dziesięć razy S-Jaskę.
Hey. Stick to the code with the coach and my pros. I don't play by the rules, I switch up the flow. Ay. Chill on the weekend, give X's and O's. She in love with the kid, I ain't texting the phone. Rocky Gianni got filming his gold. I was packing for Cali, ain't bring me no clothes. Touch that I'm copping a fit off the rip. Met a chick from the net and you know it's a switch. Face on me quick, so I know it's legit. Ay. After we fuck, she meet up with her friends. They like, what happened? You glowing and shit. Cracking the game, got the codes and the glitch. Yeah. I was outside so long, got frostbite. I ain't never stopped, no way, got foresight. I be on tour, my bros, no tour guy. Peter LaFleur and the dog get all mine soon as they call mine. Hey, yeah. She said I look like O G Z, but this ain't Shoreline. Mob tie, send them to the archive. Go against the fam, goddamn, that's a war crime. Hey, you be on both sides, trying to get a cosign on the wrong path, wasn't looking at the road sign. Uh, five star shit like Rob Van Dam when I show out, you know it's showtime. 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 Prime time. Rap like Bo, each track a new highlight. Drop a hoop mixtape, had no coach K, feel like R J, feel like Zion. Zion. Duke of New York, I ain't new to the sport. Getting out of my deal, they was selling me short. You ain't telling me shit since I started to win on my enemies board. Bitch, look at the score. Hey, the score. Yeah, put a headstone with a beat lay. Yeah. Put a track on the stove to a D K. Yeah. B K O K, never behave. Okay. Ay, yeah.
Every time the shit drop, it's a heat wave. Yeah. No mind for the he say, she say, B K, O K, fucking with the N Y C K. Ayy, yeah, I eat beats like it's my cheat day. I work hard, I had no leeway. Stay with heat, I feel like D-Wade. Ayy, yeah, open flame, I had to cremate. She come back like instant replay. High degree, can't stop the heat wave. Ay, ay, can't stop the heat wave. Ay, ay, can't stop the heat. Can't stop the heat wave. Ay, can't stop the heat. Can't stop the heat wave. Can't stop the heat. Can't stop the heat wave. Hey, can't stop the heat. With the coach and my pros, I don't play by the rules, I switch up the flow. Chill on the weekend, give X's and O's. She in love with the kid, I ain't texting the phone. Wacky Gianni got filming his gold. I was packing for Cali, ain't bring me no clothes. Touch that I'm copping a fit off the rip, met a chick from the net and you know.
No to mamy teraz podsumowanie jaskółeczki dziesięć razy na Poznaniu. Gold z instancji sto czterdzieści dziewięć tysięcy, cztery tropy trwogi sześćset sześćdziesiąt tysięcy i ze śmieci wyszło sto trzydzieści dwa tysiące, co razem daje nam dziewięćset czterdzieści jeden tysięcy z dziesięciu jasek.
All around the world, I just wanna go. All around the world, all around the world. I just wanna go all around the world. All around the world, all around the world. I just wanna go all around the world. All around the world, all around the world. I just wanna go all around the world. All around the world, all around the world. You already know I'm his favorite girl. Goddamn, how you do it like that? Pretty little bitch with an ass so fat. Send a nigga off, got him coming right back. It never goes soft, cause a bitch real stacked. Listen, if you a bad bitch, put your hands in the air. Baby, bust it down like you just don't care. If you a rich nigga, throw that money in the air. Make it rain on a fly bitch like you Ric Flair. Slim waist, yeah, my body on ten. Bitches don't want smoke, better get a vape pen. Throw it back, got a nigga waiting. Nigga, I ain't tryna talk, let's be on vacation. All around the world, all around the world. I just wanna go all around the world. All around the world, all around the world. I just wanna go all around the world. All around the world, all around the world. I just wanna go all around the world. All around the world, all around the world. You already know I'm a
A teraz szybkie podsumowanie, pięć razy Heurokratosa, jedną przygodę ubiliśmy i cztery razy Poznanie, bo na przygodzie raz padłem i odechciałem się latać przygody. Koszt wejścia na instancję sześćset pięć tysięcy wydałem, żeby kupić wywary. I teraz tak, zarobkowo jak to wygląda. Gold z instancji sto pięćdziesiąt siedem tysięcy, pięć tropów lęku sto siedemdziesiąt pięć tysięcy, ze śmieci, czyli z przedmiotów wyszło trzydzieści sześć tysięcy i okazuje się, że z tym wszystkim razem na minus jestem dwieście trzydzieści siedem tysięcy, także nie polecam Heurokratosa, myślałem, że coś tam spadnie jakimś cudem, ale wiadomo, pięć iks to był tylko, a nie więcej. Może jakbym poszedł więcej, to bym więcej zarobił.
Okay, okay. They wanna know about the
Udało się widzowie wywalczyć, słuchajcie, kolejnego rarka, tym razem z G M O. I to są geury. Nie wiem, nie mam pojęcia, ile one kosztują, zaraz sobie wszystko obczajmy, jak to wygląda, tylko zobaczmy sobie, jakie to są geurki. I to są, widzowie, no niestety, ale z biorbem kułacikiem, więc mogą być jeszcze, to jest jeden B, czterdzieści cztery procent wytrzymałości, czyli drugi rarek w naszym odcineczku jest zdropiony. I sprawdźmy sobie teraz, ile one są warte, ile one kosztują. Geurki kosztują, widzowie, czternaście milionów, ale to B trzy, ale trzydzieści siedem procent. Mamy dobry procent, także myślę, że jakieś dziesięć milionów śmiało będziemy mogli za nie wołać. Plus jeszcze dochodzi do tego biorb, y, kułat, a biorbik kułat kosztuje dwa i pół miliona, czyli w sumie zarobiliśmy, myślę, z dwanaście milionków. To dopiero pierwsza instancja fioka, mamy jeszcze dziewięć przed sobą, także lecimy dalej.
You know it's gonna pop off, pop off, pop off. They wanna know about the character, how we fling it down France to America. You won't catch me on a holiday in Malaga. That's your girl, but I'm different, call the barrister. Yeah, team is strong, talk to my E and R, beat is mental, bars are sinister. We were building up the block show from the start. Good vibes only, summer's gonna be a laugh. Shades on, phones off. When the bassline goes off, you know we can't stop, won't stop. And we dance in the morning, off, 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 off. Tune just pops off. Like I fizzed up champers. Till your calves get crampers. You know it's gonna pop off, pop off, pop off. Shades on, phones off. When the bassline goes off, you know we can't stop, won't stop. And we dance in the morning, off, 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 off. Tune just pops off. Like I fizzed up champers. Till your calves get crampers. You know it's gonna pop off, pop off, pop off. Yeah, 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 yeah. Like I fizzed up champers. Till your calves get crampers. Oh no. Yes, gang, you know how we do, man. Chasing the sun cause we're trying to get a good tan. Truth is, I'm just trying to make a little plan. Speakers pumping, feet in the white sand. One man army, moving like a big band. Reunion, tell me where you been, man. Festival season, do you have your wristband? Impact, yeah, cause this one's a big bang. Yes, gang, you know how we do, man. Chasing the sun cause you're trying to get a good tan. Truth is, I'm just trying to make a little plan. Speakers pumping, feet in the white sand. One man army, moving like a big band. Reunion, tell me where you been, man. Festival season, do you have your wristband? Impact, yeah, cause this one's a big bang. Shades on, phones off. When the bassline goes off, you know we can't stop, won't stop. And we dance in the morning, off, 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 off. Tune just pops off. Like I fizzed up champers. Till your calves get crampers. You know it's gonna pop off, pop off, pop off.
Finally get paid for the get down. You can't tell me shit now about time. Do you know how many lines I done pent down? Vibes I done sent out, but we in here, you dig. I up the market till they come red carpet the kids. Success still the target. Soon I'll be crossing that bridge, but can't bring everybody with me, family only. I got some people think I owe a favor, barely know me. That's why my focus on the road, it's all I know. I see them sticking close to play the wall and watch my growth, cause I got something they never had. So get on the beat and I need a helipad. I float, I'm fly, you know where I'm from, so it comes as no surprise. Out the south with a mean vernacular, dream spectacular. I keep a queen and passenger, F L capital Y. Anywhere I am, jam, that's for sure. Turn me on, better set the mood from the door. That's just how it goes. Glad I've been keeping it playing so long. I hear in this world, I feel it ain't a place that I could roam. But ain't nothing like you when I'm at home. It ain't nothing like you when I'm at home. That's why I came out stepping. I can't be doing things regular for you. I want the magic to last. I know how time try and ruin things. It get repetitive, got you tempted to doing things. I can't get reckless without you, wouldn't be no music thing. Plus, remember we made promises way back then, and I still owe that five-bed house with two, three kids. We got a fairy tale plan that's gonna change up the order they sort the mail in. Plus, I know loyalty not as valued as what it was. We not influenced by what they do, cause it's only us. I still hear poetry when I'm looking into them eyes. I still get lost in the thought of you, it's so much to find. And yeah, you know you fine, but still I must remind that we can live this forever and feel this forever and ever and ever, and still that won't leave me enough of time to tell you all the ways I feel. Why would I throw that away for thrills? Trying to play the field. Glad I've been keeping it playing so long. I hear in this world, I feel it ain't a place that I could roam. But ain't nothing like you when I'm at home. It ain't nothing like you when I'm at home.
Dobra, a teraz pora na dość mocne podsumowanie, widzowie, bo w sumie teraz ubiliśmy dwadzieścia bossów, bo mieliśmy Fioka i G M O, nie brałem tego pod uwagę, liczyłem tylko instancje, więc wychodzi na to, że ubiliśmy sześćdziesiąt bossów w odcineczku, także słuchajcie, przechodzimy do podliczenia tego wszystkiego i teraz tak, koszt wejścia, żeby zrobić te dwadzieścia bossów, musiałem kupić klucze.
Kupiłem klucze za dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć ka, dziesięć kluczy. Gold z instancji, który zarobiłem, siedemset osiemdziesiąt osiem tysięcy. Geury czternaście milionów siedemset tysięcy. Biorb Quad dwa miliony pięćset. piętnaście tropów lęku siedemset sześćdziesiąt pięć milionów. sześć razy średnia flaszka siły dwieście pięćdziesiąt dwa tysiące. cztery razy średnia flasza życia dwieście trzydzieści cztery tysiące. trzy razy średnia wiedzy sto szesnaście tysięcy. trzy razy średnia siły sto dwadzieścia sześć tysięcy. trzy razy średnia zręczności sto szesnaście tysięcy. dwa razy średnia mocy sto pięćdziesiąt osiem tysięcy. dwa razy średnia niszczenia siedemdziesiąt tysięcy. trzy razy Gnat Joko sto trzydzieści pięć tysięcy. Sub Tal dziewięćdziesiąt osiem tysięcy, e, sub Odda sto dwadzieścia pięć tysięcy, sub, e, Unny dziewięćdziesiąt osiem tysięcy, sub Ulk, e, trzysta pięćdziesiąt pięć tysięcy. Inhibitor korundowy dziesięć razy wydropił, czyli sześćdziesiąt platyny, jakby w sklepie patrzeć. E, ze śmieci wyszło sześćdziesiąt siedem tysięcy i razem zarobiliśmy z tej instancji kwotę bardzo dużą, bo jest to dwadzieścia milionów siedemset trzy tysiące. Także idziemy na ostatnią prostą, czyli osiem razy i w Rawul przygoda i mamy ubitych sześćdziesiąt bossów.
Cause ain't nothing worth risking this. How I'ma break bread with them, but my pockets down and my head ain't into this. That's why I gotta keep my hustle strong and I let them breathe too long. Never know who needs you. Reaping what I giving this seed to. How I'm just seeing light when it's been years. Don't make no sense to me sometimes, but time and all it is. Perfected patience, tame my ego and I kept the pedo. This poetry is still my passion. Shout my nigga Theo. I had the vision way back when we smoked out the gazebo that I would make my step in history just like all my heroes. It's way more glory in the story when you come from zero. Most sacrifice is still the price, cause I know nothing free though. Ain't that I know you like the way I pop out. Let's go hit Lennox. Another week, another knockout. A different city. My partner whip a seven four now. He think he Wimby, but I'ma ride the Chevy Malley until it's empty. And Pastor don't take dirty money. I like it filthy. She my Achilles. I'm out for millies, not just for memories. Been on a mission, did I mention it before? I can't be slipping till I'm reaping what I
Dobra, a więc pora na ogólne podsumowanie, widzowie. sześćdziesiąt bossów ubitych. Zajęło mi to troszeczkę czasu, nie zajęło mi to jakoś długo. Chociaż powiem wam szczerze, ten montaż zajął mi troszeczkę czasu. Jeżeli zostawicie łapeczkę w górę, to naprawdę będę wam bardzo, ale to bardzo wdzięczny. Możecie strzelić też subskrypcję na kanale i zostawić komentarz. Jeżeli wam się takie coś podoba, to będziemy nagrywali tego o wiele więcej. No i co? Ogólne podsumowanie, widzowie. Zarobiłem z tych wszystkich instancji, licząc aktualne ceny i tak dalej, i tak dalej, podczas dropienia tych rarków, trzydzieści siedem milionów czterysta dwadzieścia dwa tysiące. Ja powiem wam szczerze, uznaję to za bardzo dobry wynik i dzisiaj będę to powtarzał i będziemy znowu tak chodzili, bo to jest naprawdę dobry wynik, czterdzieści milionów, troszeczkę farta, wiadomo o co chodzi i tak dalej, i tak dalej. No i co widzowie, ja dziękuję wam za ten odcinek, w sumie nie mam nic więcej do dodania, ja się zajebiście przy tym bawiłem, spędziłem mega dużo przy montażu tego, więc naprawdę lajkacza możecie strzelić widzowie, muszę was o to poprosić. No i podbicia, pamiętajcie, że macie podbicia na YouTubie, przesuwacie w lewo, jeżeli oglądacie na telefonach, podbijcie ten filmik, będę wam też za to bardzo wdzięczny. No i co, trzymajcie się, do następnego odcinka. Siema, yo i cześć.